Cześć kochani, z tej strony Ana, witajcie na kanale Opowieści Losu. Dziękuję Wam na wstępie za Wasze lajki, subskrypcje, za udostępnienia, wyświetlenia kanału, również za Wasze cudowne podziękowania, komentarze i opinie. Oczywiście witam ciepło i serdecznie wszystkich stałych i nowych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że powracasz. Cieszę się, że dołączyłaś lub dołączyłaś do tego kanału, do naszej wspólnej społeczności. A jeśli tego kanału jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię gorąco i serdecznie, abyś to uczynił lub uczyniła. Pamiętaj, że są tutaj treści, które są skierowane głównie do Twojego pola energetycznego i jeśli ten filmik na Ciebie natrafi, jest to przekaz skierowany głównie dla Ciebie. A dzisiaj, kochani, masz wiadomość. Także patrzymy, co tu dzisiaj dla Ciebie istotnego do przekazania. Nawołanie, kochani, o uziemienie lub jakaś sytuacja z trygonem ziemi, byk, panna, koziorożec. Ktoś to może Wam się tutaj może uziemić, lub kto Was sprowadzi na ziemię, lub to Wy kogoś, kochani. Ktoś tu, kochani, komuś wyjawi jakąś prawdę i w związku z tym w końcu odczuje spokój. Ktoś nadal nie dostrzega swojej mądrości lub nie potrafi tego zaakceptować. Jest tutaj w kimś wewnętrzna świadomość, ale też i strach. Przed kimś, przed czymś. Odradzacie się. Już nie chcecie powtarzać w kółko tego samego, jak jakąś mantrę. Być może jakichś starych błędów, starych schematów. Coś tutaj jest dla Was zakończeniem. Coś zamykacie całkowicie, co być może nie było dla Was dobre. Stawiacie na swoją autentyczność. Naprawdę. Na swój prawdziwy wizerunek. Idzie do Was przebaczenie, lub to Wy komuś przebaczacie, lub to ktoś Wam przebacza. Być może przebaczasz samemu sobie lub samej sobie. Jakieś błędy, jakieś żale. Coś, co Tobie nie dawało spokoju. Idzie do Ciebie jakaś nowa perspektywa. Być może zaczniesz rozwijać swoje talenty, być może masz jakieś dary, być może jesteś uzdolniony lub uzdolniona manualnie, być może coś, nie wiem, malujesz, idziesz w kierunku jakiegoś artyzmu. To Tobie daje szczęście. Ale też słyszę i uzdrowienie ponownie, uleczenie wnętrza.
W Twojej zmysłowości nadal kryją się jakieś cienie. Być może nie potrafisz się być może zamiast stawiać na swoją atrakcyjność, na swój wizerunek zewnętrzny, jeszcze inaczej. Być może patrząc na siebie, widzisz siebie jako osobę atrakcyjną, ponętną, kuszącą, seksualną, sensualną, ale to Tobie przypomina o Twoich cieniach, a Ty na ten moment potrzebujesz ciszy, aby móc się zharmonizować, aby móc się uzdrowić, uziemić, uleczyć. Być może masz jakiś klucz do jakiegoś miejsca, gdzie Tobie tą ciszę zapewni. Być może też spełniają się Twoje życzenia, ale nadal chronisz swoje serce przed uczuciami. Ale nie chcesz z czymś zaczekać, nie chcesz zwolnić w jakiejś sytuacji. Tutaj jeszcze jakieś cienie mogą tutaj Cię kusić, Tobie się odzywać. Musisz postawić jakieś jasne granice, wyraźne. Być może więcej współczucia dla kogoś okazać. Być może skupić się na medytacji. Jakaś piosenka może dla Ciebie być pomocna. Skupić się w rytm melodii, w dźwięki. Bardziej jakaś muzyka, kochani, relaksacyjna, tak? Zapal sobie świecę, usiądź, zrelaksuj się, skup się. Być może chcesz być liderem. Być może chcesz powiedzieć o tym, co wprowadziło stres w Twoje życie. Przez to czułeś się osobą przytłoczoną, zamkniętą, skrępowaną, tak? Być może wyruszasz w jakąś przygodę, aby się uzdrowić, być może w jakąś wycieczkę, w jakąś podróż. To pobudzi też Twoją kreatywność. Tu jest dużo wdzięczności do wszechświata, tak? Ale też są jakieś pretensje, jakieś zmartwienia o swoje marzenia, aby czemuś lub komuś się poddać. Być może mówisz nie już pasji, namiętności, intymności tylko i wyłącznie. Chcesz transformować, chcesz przemiany w swoim życiu, ponieważ wstydzisz się czegoś. Dlatego potrzebujesz się gdzieś schronić, aby przebaczyć samemu lub samej sobie, tak? Odłącz się od energii, która tobie nie sprzyja, która tobie szkodzi, ale też odpuść coś. Zaufaj w to, że wszechświat tutaj ma na ciebie najlepszy plan. Pokonasz w ten sposób swoje natrętne myśli, niech cię prowadzi intuicja, tak? Jest tutaj jeszcze dużo niepokoju, dlatego potrzebujesz samotności. To jest twój wybór, dlatego podążasz tą samotną prawdopodobnie wyprawę dokądś, ponieważ to jest twój świadomy wybór, ponieważ jesteś osobą wyczerpaną, tak? Być może twoje ambicje cię przerosły, być może jakieś traumy cię dobijały, dobiły, tak? Potrzebujesz odnowienia, potrzebujesz odkryć sobie tą wewnętrzną magię, ale również magię pochodzącą z wszechświata, aby odzyskać nadzieję, tak? A nie tylko żyć w nieświadomości. Być może też być może jesteś nieświadoma też jakiejś zmiany.
Coś, co być może zraniło kiedyś twoje serce lub co zrani. Uwolnienie. Bardzo emocjonujący, kochani, przekaz. Bardzo to wyczułam też u siebie w swoim polu energii. Także jeśli to jest Twoje, proszę przyjmij. Napisz w komentarzu, jeśli nie, zostaw dla kogoś innego. Na dzisiaj to tyle. Także ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.